Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i zaczynamy pełną parą vlogmasy. Są to moje pierwsze vlogmasy w życiu. Co prawda będą tylko dwa odcinki, w tygodniu, ale tak czy inaczej do świąt taki rozkład jazdy. Może wyjdzie tych odcinków więcej, nie wiem. Jak będziecie trzymać kciuki, to na pewno mi to pomoże, bo jest to niemałe wyzwanie w moim jakże zabieganym życiu. W tamtym roku był taki odcinek, więc w tym roku również postanowiłam stworzyć taki materiał. A o czym to będzie? Będą to propozycje prezentowe dla całej rodziny z Super-Pharm, więc wyłapiecie najlepsze promocje, najlepsze obniżki, największe rabaty, także myślę, że warto zostać i po prostu posłuchać, zobaczyć, co ja wybrałam z tej oferty. Na pierwszy ogień, co prawda idzie niewielki upominek, ale dla mnie i dla mojego dziecka bardzo znaczący. Cały czas z Kacprem obserwujemy, jak Pola ma niezwykle rozbudowaną ciekawość do kosmetyków i bardzo często potrafi wyszukać kosmetyki spod szafy dosłownie, żeby móc się pomalować. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo ja na co dzień się maluję bardzo rzadko, wręcz w miesiącu można wyliczyć kilka takich sytuacji, więc nie wiem, czym jest to spowodowane, że Pola aż tak wielką miłością pała do malowania. Po prostu jak widzi nowe paletki, jak ma możliwość pomalować mnie czy Kacpra, to jest po prostu zachwycona. Ona, no nie wiem, czy to będzie jej pasja, czy może to będzie jej przyszły zawód, ale niezwykle ciekawie się to obserwuje. I ostatnio na wakacje pomalowałam jej paznokcie u stóp, bo bardzo mnie o to prosiła i była tak słodka, że musiałam się zgodzić. Więc w tym roku na taki upominek na Mikołaja postanowiłam stworzyć jej coś, co znalazłam właśnie w Super-Pharm. I są to lakiery do paznokci, które są wodne, czyli zmywają się pod wpływem wody, są bezpieczne dla dzieci i jej własny pierwszy błyszczyk. Nie wiem, czy to jest za wcześnie, czy nie, ale jeżeli ma korzystać z moich kosmetyków, to raczej wolę, żeby miała coś ukierunkowanego do jej wieku, więc będzie miała taką zabawkę, która po prostu będzie pierwszym kosmetykiem w jej kosmetyczce. Dajcie znać, czy wasze dzieci, czy wasze córki może pałają taką miłością do kosmetyków, pomimo tego, że nie używacie, czy nie robicie makijażu na co dzień. Nas to bardzo dziwi i bardzo ciekawi, będziemy obserwować na pewno, jak to się rozwija, a tutaj właśnie taka propozycja dla małych miłośniczek make-upu. Teraz coś dla nastolatek, idziemy w górę wiekowo, może coś dla nastolatek, może dla waszych przyjaciółek, ale myślę, że tutaj akurat ten prezent nie ma granicy wieku, więc po prostu tak go włożyliśmy jako pewną kategorię. Ja bym tutaj sprezentowała, myślę, że większość dziewczyn lubi po prostu zrobić sobie spa day, może są dziewczyny, które absolutnie są uzależnione od robienia sobie maseczek i tutaj macie przeróżne propozycje. Maseczka z awokado, maseczka bananowa, maseczka z borówki, z kiwi, także Na pewno przyjemność nie tylko z odpowiedniego nawilżenia i odżywienia cery, ale także zapachowe przyjemności. Możecie zawsze sobie zrobić wspólny spa day czy piżama party. Kolejne propozycje to marka Amvi. To jest zestaw dla osób, które mają skórę trądzikową. Jest to również marka, która opiera się na naturalnych składnikach aktywnych. I tutaj oczywiście Nuxe, chyba nie muszę nikomu przedstawiać tej marki. Ja uwielbiam olejki i te zapachy, które pachną naprawdę jak drogie perfumy i te zapachy utrzymują się przez 24 godziny, jeżeli wysmarujecie sobie całe ciało. Szczególnie lubię na wakacje, bo fajnie rozświetlają nogi, także jeżeli chcecie sprawić komuś właśnie taki zestaw ze świeczką, która pewnie też pachnie jak ten olejek, to takie propozycje. Ja niestety nie mam takiej możliwości, ale Wy, jeżeli szukacie pomysłu na upominek dla swojej mamy, to tutaj mam dla Was propozycję. Moją pierwszą propozycją, pewnie mało osób zrozumie dlaczego, ale dla mnie pani Walewska to jest absolutna historia. Marka, która ma już ponad 50 lat, także nie wiem, czy młodsze odbiorczynie tego odcinka będą wiedziały, o co chodzi, ale ja naprawdę pamiętam, jak w kioskach były panie Walewskie i to było mydełko, pamiętam, i że to było też taki perfum. Moja babcia po prostu tym pachniała i ten zapach przypomina mi fajne czasy z mojego dzieciństwa. Także jeżeli jeszcze nie znacie, to pani Walewska, a tutaj akurat mam zestaw szampon i odżywka do włosów farbowanych. Na pewno jeżeli wasze mamy jakby są troszkę starsze, nie wiem, może gdzieś rok urodzenia około 60, to będą totalnie znały panią Walewską i pewnie się zaśmieją, jeżeli zobaczą, że akurat taki upominek im zrobiliście. Drugi raz pojawia się marka Amvi, jest to dla mnie ta obecna nowość, więc może dlatego tak bardzo zwróciła moją uwagę. I tutaj jest zestaw nawilżająco-ujędrniający, więc jeżeli mama by się chciała nawilżyć, ujędrnić, może Wam się zwierzała z takich właśnie potrzeb, to tutaj zestaw Amvi, jest to nowość, naturalne składniki, także polecam. Kolejne marki, kolejne propozycje. Ja pamiętam je z kosmetyczki mojej mamy. Nie są one najtańsze, ale są jak najbardziej warte swojej ceny. Jest to na przykład Estée Lauder i tutaj macie zestaw, gdzie jest tusz do rzęs, mały krem i płyn do demakijażu. O, tego słowa mi brakowało. Drugą marką jest Clinique i są to bezpieczne kosmetyki dla osób, które mają wrażliwą cerę. Ja również używałam Clinique'a i pod względem nawilżenia i właśnie braku alergii jak najbardziej mogę polecić również tę markę. Myślę, że dziadki to w rodzinie osoby, które po prostu uwielbiają jak najbardziej praktyczne prezenty. Może wynika to z wieku, a może wynika to z takiego braku przyzwyczajenia do dawania sobie prezentów. Nie wiem, chętnie usłyszę, jaka jest jakie są wasze odczucia na temat właśnie dawania prezentów dziadkom, więc ja wybrałam takie najbardziej praktyczne, które no po prostu wybrałabym jako niewielki upominek dla swoich dziadków, gdybym mogła. Kto nie dał swoim dziadkom toniku na witalność, ten, nie wiem, ja miałam wielokrotnie możliwość swoim dziadkom sprezentować po prostu takie witaminy w płynie i zawsze reagowali bardzo fajnie, szczególnie mama mojej mamy bardzo lubiła dostawać takie rzeczy. Mam nadzieję, że korzystała z nich, a nie tylko odkładała do szafy, także jest to zawsze fajny prezent, uważam, dla dziadków i pokazuje taką dbałość o nich i po prostu też myślę, że pokazuje im, że zależy nam, żeby byli jak najdłużej z nami. Takie wsparcie witaminowe jak najbardziej w ich wieku jest odpowiednie. No i drugie, jeżeli dziadki potrzebują takiego sprzętu, to również teraz na promocji w Super-Pharm jest właśnie taki ciśnieniomierz, prosty w użytkowaniu, więc jeżeli któraś babcia, któryś dziadek potrzebuje, by badać się w domu, by kontrolować swoje ciśnienie, to również macie na promocji tego typu sprzęt. No i nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła po prostu pani Walewskiej. Również tutaj dla dziadków. No myślę, że babcia też od razu zareaguje uśmiechem. Pani Walewska, tutaj macie akurat lakier ekstra mocny, może wasza babcia robi trwałą i sobie lubi, wiecie, dobrze wyczesać fryzurę. Macie odżywkę i szampon do włosów siwych i blond, także może akurat jest to odpowiedni pomysł na prezent dla waszej babci. Jeszcze tutaj powiem wam taką anegdotę, którą przekazała mi Ola, która jest tutaj kierownikiem produkcji, że ostatnio w tamtym roku robiła paczkę dla seniora, bo jest taka akcja Mikołaj dla seniora, jeżeli nie wiecie, i właśnie tam, w tym liście do Mikołaja, jedna z seniorek napisała, że bardzo jej zależy na tym, żeby właśnie dostać perfumy pani Walewskiej. Więc to nie jest przypadkowo, że ja tak o tym mówię i tak mnie to bawi, to jest po prostu sentyment. Przez ostatnie 2 lata cały czas obserwuję, jak zmienia się rynek pod względem kosmetyków naturalnych. I tutaj chciałabym się właśnie skupić na tej kategorii i zaproponować Wam propozycje, które ja wybrałam właśnie z Super-Pharm. I moje ukochane kosmetyki, naprawdę, mam ich sporo w domu, Kasper może potwierdzić. <laughs> Jest to marka Anwen. Ja zaczęłam od jakiegoś pół roku dbać o włosy tą równowagą PEH, czyli proteiny, emolienty i humektanty. Nigdy nie mogę tego powiedzieć. I właśnie marka Anwen ułatwia to, bo tworzy takie zestawy, które pomogą Wam rozpocząć po prostu taką walkę o zdrowe włosy. Jeżeli zawsze marzyły Wam się gęste włosy, zdrowe włosy, lśniące włosy, to jest to odpowiedni wybór. Jeżeli wiecie, że któraś z Waszych koleżanek, sióstr dba właśnie o włosy tą metodą, to będzie to fajny wybór. Kacper jak rozpakowywał tą paczkę, to powiedział: o, nasze Jopę, <laughs> więc chyba to mówi wszystko za siebie. My po prostu lubimy bardzo te kosmetyki, podobają nam się zapachy i to, że nie podrażniają naszej skóry, także jeżeli również nie wiecie, no jaki pomysł wpaść, co dodać do prezentu dla bliskiej osoby, to właśnie te proste i tanie Kosmetyki z Yope wydają mi się bardzo dobrym wyborem. Także Yope zawsze i zawsze w każdym domu się przyda. Kategoria perfumy. Ja Wam pokażę najlepsze moim zdaniem promocje i też ciekawe pomysły zapachowe. Tutaj jako pierwszej największą promocję zaproponowałabym właśnie taki zestaw Chloe. Jest to perfum i balsam. Przeceniony z ponad 400 zł na ponad 200. Tutaj oczywiście na przebitkach pokazuję Wam dokładne ceny, jakie możecie znaleźć w Super-Pharm. Jest to bardzo kobiecy perfum, bardzo często wybierany przez dziewczyny. Ja polecam. W tamtym roku mojemu bratu sprezentowałam i bratowej zresztą też perfumy właśnie z Super-Pharm i mój brat ma taki wyjątkowo dziwny gust perfum. Po prostu mu się podobają takie mega ciężkie perfumy, a ja mu dałam takie, które mi się podobały, czyli takie lżejsze, wiecie, jakby. I on nie do końca był zadowolony, ale ostatnim razem jak przyjechał do mnie, to powiedział do mnie, wiesz co, Olka, jakby ja na początku nie byłem fajnie nastawiony do tych perfum, ale okazało się, że one tak intensywnie pachną, że moje wszystkie intensywne perfumy nie pachną tak długo, jak właśnie te, które ty mi kupiłaś. I ja je kupiłam w Super-Pharm, gdzie wcześniej wybierałam bardziej takie, wiecie, dyskonty, bardziej takie tańsze rozwiązania, a tutaj naprawdę sprezentowałam mojemu bratu perfumy, które wybrałam w Super-Pharm i on był z tego zadowolony, mimo tego, że do końca nie był zadowolony z ich zapachu, a jednak teraz są jego ulubionymi perfumami. Także jeżeli chcecie zainwestować w bardzo trwałe perfumy, to wybierzcie Super-Pharm i tutaj wybrałam Azzaro i jeszcze Davidoff. Już tak, już są zaklepane przez Kapiego, już mojemu bratu nie odda, także muszę wpaść na inny pomysł na prezent w tym roku. A propozycje dla bratowej, siostry, mamy i reszty. Dla mnie zapach, który jest absolutnie niepowtarzalny, J'adore od Diora. I jeszcze jeden to jest Hugo Boss i te dwa zapachy postawiłabym na absolutnie dla każdego. To znaczy po prostu dla kobiet, które może już nie mają 19-20 lat, ale już tak wiecie, koło 30 i w górę spokojnie, to są fajne propozycje, które spodobają się większości. Ja tą herbatę poznałam 4 lata temu. Ona nie była tak popularna w Polsce, ale miałam ogromną nadzieję, że w końcu stanie się popularna i będzie dostępna w większości sklepów. Może w większości sklepów nie jest dostępna, ale teraz są fajne zestawy właśnie z Super-Pharm z herbatą Adalberts. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, jednak jest to herbata numer 1 ze wszystkich, jakie piłam w życiu. Nie jest tylko fusiasta, jest także w torebkach, możecie również znaleźć takie opcje. Ja najbardziej lubię te kolorowe, bo mają taki fajny Są czarne, ale z takim egzotycznym aromatem. I tutaj wybrałam dwa zestawy z moją ulubioną herbatą, które oczywiście nie dożyją świąt, bo będą otwarte już w tym momencie. Nie mogłam się tego dnia doczekać. Tutaj jest z kubkiem i świecą sojową i ogólnie te opakowania są super do przechowywania, jak będziecie później chcieli je wykorzystać. A tutaj macie herbatę liściastą z solą do kąpieli. Także dla miłośników herbaty, jeżeli jeszcze tej herbaty nie próbowaliście, to serio Wam naprawdę, naprawdę polecam. No ale oczywiście jak już jesteśmy w temacie herbaty, to nie wiem, jak można pić herbatę bez miodu. I tutaj przedstawiam Wam firmę, jest to Pasieki Sadowskich, rodziny Sadowskich i oni produkują miód, ale w nie takim prostym wydaniu. Na przykład tu macie miody smakowe, jest to miód z cytryną, a tutaj macie miód z maliną i również miód z cytryną. Dla osób, które kochają herbaty zimowe, takie wiecie, po prostu bogate w smaki, w goździki, w pomarańcze i właśnie w miód, to jest to świetny wybór. Jeżeli na przykład chcecie dla całej rodziny zrobić prezent w momencie, kiedy przychodzicie do kogoś na święta, to również jest to ciekawy pomysł na właśnie taki skromny, ale treściwy upominek. Ogólnie ten prezent zrobiłam od siebie dla siebie. Wcześniej miałam zwykłą elektryczną szczoteczkę, a teraz po prostu postawiłam na szczoteczkę soniczną, która o wiele dokładniej czyści nasze zęby. Jeżeli zależy Wam na odpowiedniej higienie własnego uzębienia i cieszenia się nim jak najdłużej, to jest to odpowiedni wybór, a teraz jest też na fajnej promocji właśnie w Super-Pharm. I teraz pomysł na to, co można dać ogólnie tak rodzinie, niezależnie od kategorii wieku, a może też można wprowadzić nowe tradycje, jak na przykład kupowanie sobie skarpetek. Albo są też takie tradycje, że zakłada się śmieszne swetry i się właśnie rodzinie prezentuje taki śmieszny sweter. Więc tutaj macie na przykład pomysł na świąteczne skarpetki, jeżeli chcecie całą rodziną, na przykład w drugi dzień świąt, po prostu wprowadzić sobie jakąś fajną tradycję, to świąteczne skarpetki dla każdego. Myślę, że to jest taki nietypowy pomysł, może trochę infantylny, ale czego się nie robi, żeby się trochę pośmiać. To tyle w tym odcinku. Wesołych świąt oczywiście, jeżeli to będzie ostatni odcinek, jaki będziecie oglądać u mnie na kanale, chociaż mam nadzieję, że nie. I po prostu zostaniecie na dłużej. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o promocjach Super-Pharm i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!